Witam wszystkich ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym chciałem zrobić tylko taki szybki update, który dotyczy wszystkich moich review na temat Sony Xperia Z. Otóż ten nowy flagowy telefon Sony, jak wiadomo z poprzednich opinii prasowych i prawdopodobnie było to potwierdzone przez producenta, ten model telefonu miał obsługiwać tylko karty pamięci microSD maksymalnej pojemności 32 GB. Otóż kiedy zakupiłem ten telefon wczoraj, przyszedł do mnie taką kartę wsadziłem do telefonu. Była to karta Samsunga z klasą zapisu prędkości 10 i taki używałem do dnia dzisiejszego. Kiedy to natknąłem się na wiadomość, że prawdopodobnie telefon może obsługiwać kartę 64 GB, a jako że posiadałem tę kartę w moim Samsungu Galaxy Note 2 64 GB S, kartę micro SDHC z klasą prędkości zapisu 10, postanowiłem ją wsadzić do telefonu i sprawdzić, czy jednak coś może się uda i będzie działać. No i oczywiście ku mojemu zdziwieniu, że gdy wsadziłem kartę, było tam coś na niej zapisane, po prostu telefon pokazał mi, że karta jest pusta, ale zapytał się mnie, czy chcę ją formatować. Po czym zatwierdziłem to, że tak, zgadzam się na formatowanie karty. I po formatowaniu karty, karta była już dostępna w moim telefonie i oto tutaj jest dowód. Jest 59,45 GB miejsca na karcie pamięci, czyli jak najbardziej potwierdzam, telefon pracuje z kartą 64 GB, można używać jej w Sony Xperia i no jest to chyba jak najbardziej szczęśliwa wiadomość, tak że tak powiem, dla wszystkich użytkowników tego telefonu, że nie muszą się obawiać, teraz mogą zainstalować większą kartę w swoim telefonie i myślę, że to będzie nawet dość konkurencyjne, gdy będzie można używać tej karty 64 GB w Xperia Z, będzie to dość konkurencyjne do telefonu, który wyjdzie za 2 tygodnie HTC One, bo tam tylko na dzień dzisiejszy będzie 32 GB dostępne, a 64 GB prawdopodobnie będzie sprzedawane oddzielnie pewnie za kilka miesięcy i będzie to tak jako lekki upgrade do wyższego modelu. Tak było to w przypadku HTC One X i późniejszym HTC One X Plus. Także no to by było na tyle, co chciałem właśnie tak szybko powiedzieć na temat nowości, które dostrzegłem w telefonie. No i jeszcze tak chciałem się na koniec pochwalić właśnie, że zamówiłem też sobie covera do tego telefonu. To nie jest oficjalny. Szukałem oficjalnego od Sony, specjalnie skórzanego covera, ale po prostu no, nie ma jeszcze, Sony tego nie produkuje. Jest to podobno firmowane przez Sony, ten cover i postanowiłem go wziąć. Jako że były dostępne dwa kolory, czarny i popielaty, ja zdecydowałem się na popielaty, także szybko odpakuję. Zobaczymy, jak on wygląda.
I oto jest z napisem Made for Xperia. Ma być to podobno skóra w środku. Także sprawdźmy, czy telefon się mieści. Jak to wiadomo, na początku dość twardo, ale potem jeżeli się to rozchodzi, mamy tu specjalną dziurkę, żeby telefon sobie wypchać, nie ciągnąć tak w innych modelach się ciągło i próbowało się ciągnąć do góry. Możemy go pchnąć palcem, telefon sobie wyskoczy fajnie. Także myślę, że fajny gadżet sobie zakupiłem. Dziękuję wszystkim za uwagę. Obserwujcie mój kanał, wkrótce więcej filmów na YouTubie. Także pozdrawiam.